Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. Ufaj, kochany, Bóg ma dla nas plan. Czasem zaskakuje nas. System miłości, w którym ciągle trwam. On dla wszystkich jest, dla każdego z nas. Dziś potrzeba miłości, by piękniejszy był świat. Tak więc mój przyjacielu, choć pokażę ci ja, Bóg anioła nam zesłał.
Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu w systemie miłości niebiańskiej i tej cywilizacyjnej, kosmicznej, ziemskiej, bo tu żyjemy i tutaj się poruszamy i tu widzimy jak na razie, bo nieba nie widzimy, ani Boga nie widzimy, ani bezpośrednio z Nim nie rozmawiamy, więc żyjemy w tym świecie trochę jakby odseparowani. Więc witam Was w systemie miłości, który bierze pod uwagę wszystko. System miłości Matki Bożej. Dzisiaj sobota, to jest takie jakieś małe jej święto. No i oczywiście święto świętego Kazimierza Królewicza. I on też schodził na rozmowy do mnie, wychowanek Długosza. Czasami zastępował ojca, jak wyjeżdżał gdzieś tam w sprawach, to zastępował i administrował <clears throat> państwem częściowo. <clears throat> Schodził na rozmowy do mnie i mówił właśnie, żeby wspomnieć o nim, więc to jest ważna rzecz, żeby wspomnieć, bo musimy dążyć i wracać do wielkich, dobrych tradycji, do dobrych, nie mówię, że do złych, do dobrych, żeby była władza zawsze zespolona z transcendencją, z duchowością, a nie z ateizmem, z lewactwem, z komunizmem, <clears throat> to co teraz opozycja i cała Unia Europejska i Ameryka po części, Rosja głoszą głupoty straszne. Bezduchowość, bezdech, zamieranie <clears throat> cywilizacji, wojny toksyczne, Na wszelkie sposoby. I manipulacja mediami. To i właśnie od tego trzeba odchodzić, bo to jest złe, do niczego to nie prowadzi, do żadnego rozwoju, wręcz przeciwnie, do zapaści cywilizacji. Już było wiele cywilizacji na tej ziemi, ojciec Pio mi mówił, wyższe od naszej nawet już były, miliony lat temu. <clears throat> No to śladu już po nich nie ma oczywiście. No to się rozsypały wszystkie. Właśnie przez egoizm, przez to szafowanie tylko materializmem i tym ateizmem, <clears throat> wściekłym ateizmem, takie jak dzisiaj ma lewa strona, opozycja. To jest wściekły ateizm i każdy, kto będzie chciał na nich głosować, to niech wie, że głosuje <clears throat> na komunizm tak naprawdę. A my chcemy odejść od komunizmu, bo ten komunizm posowiecki jeszcze u nas nie upadł. Ta lewica cała, TPO, to właśnie jest ten komunizm, tylko oni się teraz <laughs> trochę inaczej nazywają, bardziej nowocześnie w rękawiczkach białych, ale robią to samo tak naprawdę. Chcą doprowadzić Polskę do katastrofy. Do tego nie można dopuścić, dlatego musimy głosić ideę, które łączy wszystko, żeby nie było tak, że Kościół swoje, a państwo swoje, duch swoje, a materializm swoje. Nie, bo materializm wynika z ducha. <laughs> Czy nie wiecie, komuniści, peoscy i inni? Z ducha wynika materializm. Dlatego trzeba ducha leczyć, żeby ten materializm był ludzki, o ludzkich twarzach. Żebyśmy mogli zrozumieć, czym jest materia, czym jest kosmos, czym jest państwo, do czego ma służyć. Wszyscy tu umierają i dalej nic nie widzicie. Pożyjecie chwilę emerytury, będziecie mieli po 60 tysięcy albo więcej, tak jak Tusk ma. Tak <laughs> jeszcze <clears throat> ludziom ograniczał wszystko, doprowadził do ruiny całą Polskę ze swoim rządem. No i jeszcze teraz wykrzykuje. No to nie tędy droga. Musimy się nawrócić wszyscy. I ci, co są po lewej, ci, co są po prawej, bo prawicowi też grzeszą, też robią jakieś niezbyt dobre rzeczy, czasami się zdarzają, ale tu jest większa kontrola i jest lepiej. Wszyscy się mogą nawrócić przecież. Nawet jak źle kiedyś coś mówili, pan Morawiecki tam kiedyś coś źle powiedział, teraz się wszyscy tego czepiają, <laughs> że jest zdrajcą. A ja uważam, że jest świętym, nawrócił się. Jest tak samo jak nasz prezydent i Mateusz Morawiecki są święci ludzie, którzy widzą Polskę, dbają o Polskę.
I chcą dla niej dobrze. To nie są zdrajcy, to po lewej stronie są zdrajcy, <laughs> bo nie wierzą w ducha. Jak ktoś nie wierzy w ducha, to znaczy, że nie wierzy w państwo, nie wierzy w Boga, nie wierzy w cywilizację. Chcą ją wykorzystać dla swoich własnych celów osobistych. Tak nie może być. Więc <clears throat> tak samo jak ojciec Pio kiedyś powiedział mi, że Polacy, Polska się upomni o swoich wymordowanych przez komunistów ludzi. No i widzicie, i PiS zrobi piękną sprawę. Tworzy historię, przypomina, tworzy nową Polskę z tradycjami dobrymi, <clears throat> otwartymi. Idzie w bardzo dobrym kierunku. Najlepiej z wszystkich idzie właśnie PiS. I upomnieli się o swoich ludzi. <clears throat> Jeszcze się upomnimy też o pana Kaczyńskiego Lecha, który został zamordowany z wieloma osobami. To jest dzieło Putina oczywiście. To nam ojciec mówi, że to był zamach. <clears throat> Więc się upomnimy jeszcze o to. <clears throat> Ale na razie nie ma jak, bo Rosjanie wszystko blokują i opozycja nasza też wszystko blokuje, bo to jest komunistyczna opozycja stalinowska. <clears throat> Więc do niczego się to nie nadaje. To <clears throat> te anioły się do niczego nie nadają, tylko do nastragany ich tam dać i żeby Jezus ich tam pogonił za <laughs> lewacki handel. Tak zrobił kiedyś. Więc my dążmy do tego, do czego dążył święty Kazimierz Królewicz. Bardzo, bardzo miał wielkie nabożeństwo właśnie do mamy Jezusa, do Marii, bo wiedział, że jest aniołem, z nieba przyszła <clears throat> i urodziła wspaniałego anioła Jezusa, który głosił system miłości właśnie. Obydwoje głosili, potem apostołowie też to głosili. No ale Kościół zrobił to, co zrobił, to wiadomo. Poprzeinaczał wszystko, więc trzeba wszystko jakby przywrócić do źródeł. <clears throat> Trzeba przypomnieć, że my jesteśmy źródłem wszystkiego, znaczy Bóg jest źródłem, a my jesteśmy wtórnym źródłem miłości. I tu jest ten Kościół, to jest to nasze zbawienie. Nikt cię nie zbawi, żaden Kościół, żadna religia, żaden ateista, żaden Tusk, żaden <clears throat> inny bolszewik, tam jakiś są ich pełno, <laughs> nie zbawi cię. Sam się musisz zbawić. Ale są drogi, które pomagają ku temu, właśnie mówiąc o drodze do wyzwolenia, o drodze życia, tłumaczyć życie, jakie ono jest, czym jest to życie, to pomaga się zbawić. Jezus tłumaczył apostołom i powiedział im, że jeszcze wiele miałbym wam do przekazania, do powiedzenia, ale nie znieślibyście tego, więc komuniści nie zniosą tego na razie jeszcze, ale przyjdzie czas, się zbawią, umrą, ich pokolenie umrze, urodzą się jeszcze raz, a tu PiS przygotuje piękną drogę, <clears throat> no i oni się urodzą już w nowych okolicznościach, będą w PiSie. <laughs> Albo już to będzie się inaczej nazywało.
Jakaś właśnie szlachetna organizacja, szlachetna idea, jak na przykład System Miłości. I tu już będą się mogli zbawić szybciej, odnaleźć, bo na razie są pogubieni wszyscy. Więc wszystko róbmy, żeby PO nigdy, nigdy w życiu nie doszło do władzy. To samo Hołownia i inni. To są po prostu dyletanci <clears throat> i kłamcy. Dziwię się, że tego nie widzicie jeszcze. <laughs> No ale trudno, zobaczycie, jak je będziecie mieć. Nie mówię o systemowcach, bo wielu systemowców wie, rozumie, o czym ja mówię. Cała Unia i wiele innych, Niemcy, Rosja, to wszystko jest jedno wielkie zapadlisko, depresja <laughs> cywilizacyjna. Chiny to samo. Mieli tę piękną tradycję kiedyś, kiedyś jeszcze i mają dobrą wiedzę, ale niestety komunizm radziecki wygrał z nimi, bo im pomagał, Stalin im pomagał, przywoził im tory, pociągi, więc oni się odwdzięczali żywnością. <clears throat> No i tak im stworzyli trochę techniki i zakochali się w Stalinie, jak Korea Północna to samo. No i to dziadostwo się po prostu i ten smród się rozchodzi po całej Europie. <clears throat> Smród komunizmu. I w naszej opozycji to już jest po prostu nie smród, ale śmierdząca ropa. <laughs> Dobrze, to wszystkim Kazimierzom dzisiaj i Kazimierom składam najlepsze życzenia. Ja miałem brata też Kazimierza, więc też mu składam jak najlepsze życzenia. Nie żyje już, bo ja byłem najmłodszy, więc najpóźniej prawdopodobnie umrę <laughs> z nich wszystkich. Miałem trzech braci i siostrę. Siostra żyje. Jeszcze jeden brat żyje. <clears throat> No i ja jeszcze dogorywam. <clears throat> Więc wszystkiego najlepszego wszystkim, abyście szli drogą świętego Kazimierza Królewicza, który szedł drogą ducha i był jeszcze szefował państwem. Coś wspaniałego. Do tego trzeba dążyć i System Miłości do tego właśnie dąży. Przeczytam wam wiersz Maćka, co jeździł na rozmowę z ojcem Pio, więc co dzień praktycznie czytam, bo naprawdę piękne wiersze pisze. Życie. Właściwie to dwa wiersze, dwa takie przemyślenia. Życie. <clears throat> Cmentarze, miejsca jaźni, przyjaźni. W dylematach powrotu szukamy tam boskiego tchnienia. Miłość w grobie nie leży. Do śmietnika wyrzucamy odpady, niedojedzone resztki. Do grobu wyrzucamy resztki zapomnienia ciała, które chcielibyśmy zapomnieć. I tu dla wielu Bóg umiera. <laughs> Tego lewactwa szczyt.
Co można rzec? Zostawcie umarłym grzebanie umarłych. Z żywymi trzeba naprzód iść, po życie sięgać nowe, tylko pragnienie. I teraz jakby <clears throat> drugi wiersz. Żywy. Taki tytuł. <clears throat> Żywy. <laughs> Jeszcze żyjemy na razie. Pokochany, wyrwany, omotany dolinami i górami, ogniami i wodami, pełniami i pustkami. Węzły pamięci o niepamiętnym. Piję kawę, leję śmietankę, trzydziestkę. Moja żona, wiatr, ptak, trawa. Płomyk oka płochliwej sarny, dieta, miłość, kochaj, rozdawaj, śpij w kuchni, pieść w kuchni, <clears throat> rozmawiaj w kuchni, módl się w kuchni, różaniec, nie regułki, nie 50 lękliwych myśli. Majestat nie jest trybuną ani wyrocznią. To twarz młodzieńca przemykającego pośród eliksirów zabawy. Mądrość na ziemi musi dochrapać się starości. Tam jest żywicą wypływającą z tuleń tatusia. Tam jest tylko młoda, bez łańcuchów zegara, bez bębnów propagandy, przemierzanie, pełnienie pełni, rozdawanie, bez uczucia ubytku, bez końca, bez kołder i listków, bez miary, efektywności cmentarna, centymetra czasu, z nami bogami świętymi. Taki wiersz Maćka, Maciusia. <clears throat> A w poniedziałek będę z nim rozmawiał. Więc musimy iść drogą rewolucyjną, niebiańską, bo wszystko, co jest niebiańskie na ziemi, może być rewolucyjne, bo to trzeba przemienić samego siebie. Największa rewolucja, jaka może być, to jest edukować samego siebie. W dobrym duchu, w przyjaźni, w dobroci, w zrozumieniu życia. To jest ta mądrość, zrozumienie życia, kim jestem, skąd przychodzę i dokąd zmierzam.
Bo wszystkie inne ideologie o tym nie mówią. Po części nawet już Kościół o tym zapomniał, bo tylko się kłóci o różne stołki i bogactwa watykańskie. Kiedyś ojciec Pio przecież też powiedział tam, Jan, wtedy był chyba Jan XXIII, oni nie za bardzo <laughs> się lubili. Ojciec Pio powiedział, że w Watykanie siedzi diabeł, szatan. <clears throat> Wielu ojciec Pio miał przeciwników, ale wytrwał do końca. Zrobił swoje, a w międzyczasie jeszcze bilokował i rozmawiał z nami przez 50 lat przecież w Nowej Hucie. We Francji też były rozmowy. Święty Ludwik też jest święty. Król Ludwik. Do Ludwika schodził, do tego Ludwika mojego też schodził święty Ludwik właśnie. Osiągnął to, co miał osiągnąć. Może nie wszyscy za życia to osiągają, ale tuż później jeszcze trochę i mogą osiągnąć niebo. Ja chcę, abyśmy wszyscy tutaj w systemie miłości szli taką drogą, abyśmy ostatni raz tu żyli i osiągnęli miłość, osiągnęli życie wieczne. Po co się tutaj jeszcze pakować w te wszystkie <laughs> stroje i różne rozrywki i zabawy, które się kończą zawsze niezadowoleniem, bo się zmęczymy wszystkim, wszystko nas tu męczy. Z jednej strony cieszy, z drugiej strony męczy, więc to nie jest świat dla duszy. Dusza chce czegoś innego, lepszego, piękniejszego. To, co mamy w wyobraźni, w naszych marzeniach, w naszych pragnieniach, to chcemy zrealizować, bo każdy ma piękne pragnienia, ale wszystko idzie, przechodzi przez to, przez zmysły. Nie radzimy sobie w życiu, więc idziemy w jakieś właśnie złe systemy, w złe uczynki, w jakieś złodziejstwa, jakieś kradzieże, jakieś podpalanie, jakieś wojny, bo to właśnie niby chcemy osiągnąć to szczęście, a idziemy złą drogą i to, która nie prowadzi do tego szczęścia. Jedyną drogą do ducha jest miłość. Nie ma innych dróg. To są wszystkie poboczne, błędne drogi. I w duchowości jest tylko jedna droga. Miłość do wszystkich i przebaczanie wszystkim i kochanie całego świata kosmicznego, a przede wszystkim niebiańskiego, bo kosmiczny się skończy wcześniej czy później. Ziemia też się rozładuje, straci wszystkie, straci powietrze, magnes, wszystko straci. I stanie się karłem kiedyś. Najpierw się poszerzy, potem skurczy. To wiecie, te teorie wszystkie naukowcy to już wiedzą mniej więcej, jak to działa, bo obserwują kosmos. <clears throat> Więc trzeba trochę też i zaufać nauce. Ojciec Pio popierał naukę i No i trzeba się uczyć też troszkę, wiedzieć coś o świecie tak fizycznie. Trzeba się kształcić jak najbardziej, ale jak mówię, nie od rana do wieczora, tak samo z pracą, nie od rana do wieczora, bo stracisz całe swoje życie. Zaniedbasz życie i tak jak ojciec mówi, prawie wszyscy tu marnują życie. Przez naukę i pracę <laughs> marnujemy życie. Nic nie zyskujemy, bo cały czas jesteśmy zajęci materializmem i stopniami naukowymi, papierkami, bo które nam dadzą lepsze pensje. Tylko myślimy o tym, żeby mieć większe, większe pensje. Tak nie powinno być. <clears throat> Powinien być taki system, gdzie się trzeba uczyć o tyle, o ile, pracować o tyle, o ile, a bioroboty, roboty niech pracują na nas, żeby wszyscy byli bogaci w państwie, żeby nie było biednych. Ojciec Pio kiedyś mi powiedział, że jeszcze są kraje, gdzie jeszcze analfabetyzm jest. No to jest analfabetyzm. I to były pretensje właśnie o nieba, że jeszcze do tej pory analfabetyzm jest. Taki podstaw nie ma nawet. No ale to winy wszystkich systemów, bogatych państw to jest wina. Ameryki, Rosji, Francji, Wielkiej Brytanii, Włoch też. <clears throat> Niby takie uduchowione państwo, a tam więcej ateizmu <laughs> jest niż gdziekolwiek na świecie. To jest straszne po prostu, jak społeczeństwo upadło. Wszystko poszło w materializm, w zmysły, w zabawę i zapominają o tym, po co żyją. Ja wiem, ja rozumiem luz i tak dalej, to wszystko ma być. Spontaniczność, piękno, dobro, ale w powiązaniu z miłością duchową, ze zrozumieniem życia. To jest najważniejsze. Reszta nie jest taka ważna. Ojciec mówił, że trzeba robić to i myśleć tak o rzeczach najważniejszych, bo drobne mogą nas cieszyć, ale tylko przez chwilę i to wszystko odpada od nas. Musimy dążyć do czegoś wyższego, co nam da satysfakcję wieczną. Dlatego ojciec mówił, że i powiedział króciutko, w jednym zdaniu praktycznie, jak jest w niebie. Tam się nic nie musi. Nawet się uczyć nie musisz, pracować nie musisz, nic nie musisz. Tam się nic nie musi, nic nie potrzeba, tylko się chce. Niebo polega na chceniu. I tutaj po części też żyjemy na bazie chcenia, bo chcemy to, chcemy tamto, zauważ. Co chwilę coś chcemy. <laughs> Co byś nie zrobił, to jest chcenie. I mamy zawsze nadzieję, że to chcenie się zrealizuje, <clears throat> a się okazuje, że nie jest takie proste. Trzeba harować, żeby się utrzymać, żeby dożyć do emerytury <laughs> i tak dalej, do renty czy do czegokolwiek. To wszystko są złe systemy. To się kiedyś jeszcze zmieni zupełnie, że będzie tak, jak ja mówię. Dużo mniej pracy, dużo mniej nauki, a więcej kultury, więcej, bo zaczynamy postęp duchowy, jak ojciec mówi, od kultury. Potem się tworzy właśnie tą cnotę wewnętrzną, kulturę taką duchową, że wszystkich traktujesz jednakowo, patrzysz na wszystkich jak na aniołów, jak na bogów.
Pokornie. I oni też są wobec ciebie pokorni. Takie jest piękne życie. I święty Kazimierz Królewicz tak patrzył na rzeczywistość, na państwo, na wszystko. Dobrze. <clears throat> To teraz przeczytamy coś jeszcze. <clears throat> Pomódlmy się <clears throat> za władców, za biskupów, za kardynałów, żeby zrozumieli cel życia i sens istnienia państwa mistycznego, państwa transcendentalnego. Polska ma być transcendentalna, jeśli ma być światłością dla świata. I inne państwa też muszą się takie stać, żeby byli dla nas też przykładem, a my dla nich, jak w rodzinie. <laughs> Do tego trzeba dążyć. To do Maryi się dzisiaj pomodlimy, tak jak modlił się święty Kazimierz Królewicz, patron władców i patron niektórych tutaj, którzy mają imieniny dzisiaj. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. <clears throat> Ateiści lewacy powinni się modlić tą modlitwą, to wtedy zrozumieli, że śmierci naszej amen, by sobie przypomnieli, że muszą umrzeć. <laughs> Że nie tylko mieć władzę komunistyczną w partii, być szefem, królem Europy i się chwalić i pluć na wszystkich innych, na swoich oponentów, no to by sobie przypomniał, że trzeba umrzeć niedługo. On już młody nie jest. Też kipnie. <laughs> Coś strasznego. No jak mówię, że jest straszne zaniedbanie edukacyjne w państwie. Kościół zaniedbał i państwo zaniedbało, bo się wdarł ten <clears throat> liberalizm, neoliberalizm. Te złe wartości się wdarły, gdzie nie ma mowy o duchu, tylko mowa jest o jak komuś przyłożyć dechą. <laughs> Tak jak pewien prezydent Komorowski o tym mówi, że PiS trzeba walić dechą. Niech się w głowę puknie z tą dechą. Co to za anioł? Dechą się walić. To tyle? <laughs> To trzymajcie się systemu miłości i nie walmy się dechami, tylko sobie przebaczajmy i dążmy do ducha, do systemu miłości, bo miłość jest najważniejsza, ona zbawia. Idźmy śladami świętego Kazimierza Królewicza, który też schodził na rozmowy. To trzymajcie się i papa. Pa.